Лиса и рак. Лиса и рак стоят вместе и говорят промеж себя. Лиса говорит раку: «Давай с тобой перегоняться». Рак: «Что ж, лиса, ну давай». Зачали перегоняться. Лишь лиса побегла, рак уцепился лисе за хвост. Лиса до места добегла, а рак не отцепляется. Лиса обернулась посмотреть, вернула хвостом. Рак отцепился и говорит: «А я давно уже тебя тут жду».
Lisica i rak. W pewnym lesie, w cieniu drzew, płynęła wartka rzeczka. Woda w niej była tak przejrzysta, że można było policzyć wszystkie kamyczki na dnie. Pod jednym z nich mieszkał rak, który z rybami prowadził poważne dyskusje. Miał ogromne szczypce, długie wąsiska i cały czarny i odziany w pancerz. A w wąwozie, w norce pod starą sosną, mieszkała lisica. Miała rude, błyszczące jak słońce futerko, puszysty ogon z białymi pędzelkami na końcu, czarny perkaty nosek i biały brzuszek. W pewne upalne letnie popołudnie lisica przyszła nad rzekę napić się. Nachyliła się ku wodzie i zobaczyła swoje odbicie jak w lustrze. Zapatrzyła się lisica, zachwyciła sobą. I tak się okręca i owak obraca, nie może się powstrzymać. Dawaj, że sama siebie wychwalać. Mam bystre oczka, czuły nosek, uszka, czujne jak dwa radarki, szybkie łapki. Nawet wiatr mnie nie doścignie. Jestem zręczna i sprytna i mądra. Nikt nie może się ze mną równać. Słuchał, słuchał rak lisich przechwałek. Nie wytrzymał. Postanowił dać nauczkę chwalipięcie. Wysunął głowę z wody i mówi: I z czegoż się, lisico, przechwalasz? Myślisz, że w lesie nikt ci nie dorówna? Jeśli tylko zechcę, nie tylko cię dogonię, ale nawet prześcignę. A lisica nie wierzy. Chyba nie zamierzasz się ze mną ścigać. Nawet biegać nie umiesz. Tylko pełzasz, a i to tyłem do przodu.
Lecz rak nie ustępuje, podjudza. Tak czy inaczej cię przegonię. Ścigajmy się. Roześmiała się lisica. Zgoda, biegnijmy. Tylko nie miej do mnie żalu, skoro sam chciałeś. Wypełznął rak na piaszczysty brzeg. Zawodnicy ustawili się obok siebie, przygotowani. Na znak rozpoczęcia wyścigu lisica jak się nie zerwie. Tylko rudy ogon jak błyskawica mignął wśród świerków, a rak lisiego ogona się uczepił. Ledwie nadążał pni uciekać. Długo biegła lisica. Zupełnie opadła z sił. Zatrzymała się, aby spojrzeć, jak daleko w tyle został konkurent. A rak puścił ogon. Odpełznął nieco na bok i mówi: Wreszcie się ciebie doczekałem, lisico. Widzę, że ciężko ci było. Cała jesteś styszana. Nic to, odpocznij troszeczkę i pobiegnijmy dalej, jeśli zechcesz. Lisica tak się zdziwiła, że nie mogła wymówić słowa. Nijak nie może pojąć, w jaki sposób rak zdołał ją prześcignąć. A on tylko się uśmiecha i wąsami rusza. Lisicy zrobiło się wstyd. Widocznie rak miał rację. Od tej pory lisica więcej nad rzekę nie chodzi. Boi się spotkania z rakiem.